Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wspaniale jest widzieć tylu algorytmistów, programistów w jednym miejscu, aż przypominają mi się gdzieś tam moje czasy studenckie. I też długo zastanawiałam się nad tematem, który mogłabym dzisiaj przedstawić, aż ostatecznie padło na optymalizację rozwiązań algorytmicznych z wykorzystaniem narzędzi Cloud Native. No i właśnie, skąd taki pomysł? Otóż w dzisiejszym świecie, w którym technologie zmieniają się szybciej niż kiedykolwiek, znajomość takich narzędzi jak Docker, Kubernetes czy narzędzia automatyzacyjne mogą bardzo wspomóc programistów w ich codziennej pracy. I to właśnie te narzędzia, narzędzia Cloud Native, przyspieszają rozwój aplikacji, wspomagają zarządzanie kodem, czy też zwiększają wydajność, co jest niezwykle istotne w przypadku wysokowydajnych obliczeń. E, tak. E, ja nazywam się Aga. Już od prawie trzech lat pracuję w Google i na co dzień pomagam klientom optymalizować ich rozwiązania w chmurze, wykorzystując skalowalność czy też automatyzację. W ubiegłym roku zostałam również wyróżniona tytułem Top Woman in Cloud Computing. No i właśnie dzisiaj chciałabym przedstawić Wam, jak te narzędzia Cloud Native mogą pomagać Wam w codziennej pracy z kodem. Tak, termin Cloud Native pojawia się około jedenaście lat temu, kiedy to Netflix przedstawił architekturę swojej aplikacji webowej na jednej z konferencji w dwa tysiące trzynastym roku. Ale tak, co to właściwie jest to Cloud Native? Jest to model tworzenia aplikacji w pełni wykorzystujący chmurę obliczeniową, która zapewnia nam właśnie wysoką wydajność, wysoką dostępność i, i skalowalność, przez co możemy odpowiadać na zapotrzebowanie użytkowników czy, czy klientów chociażby. Cloud Native bazuje na, na mikroserwisach, ale też jeszcze odpowiedzmy sobie szybko właśnie w ogóle, co to jest ta chmura obliczeniowa, a więc jest to po prostu uruchomienie aplikacji na zasobach udostępnianych przez dostawców chmurowych i, i właśnie tak, tam uruchamiamy te swoje aplikacje. Ale czy samo uruchomienie tej aplikacji w chmurze czyni ją Cloud Native? Nie do końca. Musimy tutaj rozważyć kilka filarów. I pierwszym takim filarem jest właśnie architektura aplikacji. Tak jak już wspomniałam, Cloud Native wykorzystuje architekturę współzależnych mikroserwisów.
I kiedyś właśnie programiści tworzyli, tworzyli programy monolityczne, najczęściej złożone z jakiegoś jednego pliku, który zawierał wiele funkcji, co utrudniało właśnie rozwijanie tej aplikacji, skalowanie jej i, i tak dalej. Natomiast w przypadku Cloud Native mikroserwisy pozwalają na takie niezależnie rozwijanie, niezależne rozwijanie tych komponentów i, i skalowanie ich we, we własnym tempie. Mikroserwisy używają architektury loosely coupled i komunikują się ze sobą przy użyciu A P I. No i tutaj mamy na przykład taką aplikację e-commerce, gdzie powiedzmy, że nasz koszyk może komunikować się z usługą płatności czy usługą magazynową. Kolejnym filarem jest właśnie Docker i Kubernetes, czyli po prostu kontenery i ich orkiestracja. Docker to jest narzędzie, które pozwala opakować kod naszej aplikacji w kontener, czyli to jest taki lekki komponent, który właśnie zawiera wszystkie wymagania, które, których potrzebujemy do naszego kodu, czy to jakieś biblioteki, czy pliki konfiguracyjne. To wszystko, co jest potrzebne, aby uruchomić tą aplikację w dowolnym środowisku. Następnie Kubernetes. Kubernetes pozwala nam zarządzać tymi kontenerami i no właśnie, i, i mamy taki klaster złożony z nodów, w którym, który pozwala skalować tą aplikację na, na przykład na tym klastrze. I pomyślmy też o Kubernetesie jak o infrastrukturze, która wykonuje za nas ciężką pracę, a my przez to możemy skupić się na tym, co, na czym zależy nam najbardziej w tym wypadku, czyli właśnie na rozwoju tych algorytmów. I jeszcze taka krótka historia Kubernetesa. Otóż wielkie innowacje rodzą się z potrzeby rozwiązywania konkretnych problemów. I tak też było w tym przypadku. Trzech inżynierów z Google'a poczuło taką potrzebę, że potrzebują bardziej zaawansowanego narzędzia do zarządzania kontenerami, bardziej zaawansowanego od Borga, czyli wewnętrznego narzędzia Google'a do, właśnie do konteneryzacji. I tak też się stało. W dwa tysiące czternastym roku został przedstawiony open source'owy projekt, czyli Kubernetes. I w momencie, gdy zadebiutował gdzieś na konferencji, to chyba był DockerCon, to naprawdę mocno wstrząsał światem technologicznym i, i tak naprawdę do tej pory jest liderem wśród tych narzędzi orkiestracyjnych na rynku technologicznym.
No i tutaj też chciałam pokazać taki przykładowy manifest Kubernetesa, jak to wygląda. Tutaj akurat mamy zdefiniowanego poda, czyli na przykład podajemy jego nazwę, labelsy. Labelsy to są, mm, labelsy po prostu służą do tego, aby grupować odpowiednie pody, kontenery, tak jak nam na tym zależy. No i definiujemy sobie te kontenery, które chcemy po prostu uruchamiać. I tak, kolejnym filarem jest proces rozwoju. I tutaj wchodzi w grę DevOps, czyli taka praktyka, która polega na współpracy zespołów Development oraz Operations w celu właśnie zwiększenia efektywności i automatyzacji, jeżeli chodzi o rozwój i, oraz tworzenie nowych aplikacji. I dzięki DevOps właśnie zyskujemy tą automatyzację i taką szybkość we wdrażaniu nowych funkcjonalności do na przykład środowisk produkcyjnych. Następnie Continuous Integration, Continuous Development to są praktyki w ramach DevOps. I pierwsza z nich, czyli Continuous Integration, to jest po prostu automatyczne dostarczanie kodu, testowanie go do głównego repozytorium, dzięki czemu możemy dosyć szybko wykrywać jakieś potencjalne błędy w kodzie. Natomiast Continuous Development to po prostu właśnie dostarczanie tych nowych funkcjonalności na środowiska deweloperskie, produkcyjne w sposób automatyczny. Tak, i teraz chciałabym przedstawić takie krótkie demo, więc muszę przejść do mojego laptopa i może jeszcze właśnie opowiem, co będzie się działo. E, tak, będzie to pokazanie e, Continuous Integration, czyli tej pierwszej części C I C D. E, to jest to, co dzieje się na zielonym tle. A więc najpierw deweloper e, komituje jakąś zmianę e, do repozytorium, pushuje ją e, i zostaje e, uruchomiony właśnie ten C I pipeline, czyli nowy kod jest testowany, jest budowany nowy, nowy kontener, Docker Container Image. Następnie ten kontener jest wrzucany do repozytorium z kontenerami i może zostać użyty przez Kubernetesa w manifestie i zdeployowany na środowisko produkcyjne na przykład. Także my skupimy się na tym, co jest na tym zielonym tle i jeszcze opowiem, z jakich narzędzi skorzystam w chmurze Google'a, w G C P Cloud. Pierwszym z nich jest Artifact Registry. To jest po prostu takie repozytorium do przechowywania naszych image'ów dla kontenerów. Cloud Build to jest takie narzędzie C I C D w chmurze Google'a, coś takiego jak Jenkins.
Natomiast Cloud Source Repositories to mm, po prostu Git w chmurze. To jest główna mm, strona, główne U I Google'a, G C P. I tutaj po lewej stronie, stronie mamy różne serwisy, z których możemy gdzieś tam korzystać. Jest właśnie wspomniany Kubernetes, który tutaj w Google posiada, w G C P posiada nazwę G K E. Ale tak, skupmy się na naszym pipeline i będę musiała tutaj wykonać kilka komend. Dobrze, zobaczmy, czy to wszystko działa, powinno działać. A więc tak, najpierw pierwszą rzeczą, którą robimy, eksportujemy sobie nasz region, wybieramy region, w którym chcemy wykonywać obliczenia. I ja w tym wy-, przypadku wybieram Europe West dwa. Co ciekawe, jest też również region w Warszawie, także też z niego możemy skorzystać. No i pierwszą rzeczą jest stworzenie właśnie mm, tego Artifact Registry na nasze image dockerowe. Więc uruchamiam taką komendę. To jest po prostu gcloud artifacts repositories create i tutaj sobie tworzę to nowe repozytorium na te image. Ok, powinno pójść, tak. Następnie konfigurujemy sobie Gita. Tutaj możemy podać tak naprawdę takie, w sensie po prostu podam takie dosyć randomowe te dane, ale wszystko powinno działać. Następnie mm, tak, tworzymy repozytorium w Cloud Source Repositories, czyli właśnie w tym miejscu, gdzie będziemy po prostu trzymamy ten kod. Jest, już został stworzony. Następnie przechodzimy tam. Okej, coś się wysypało. Okej. Zaraz zobaczymy. Aha, nie został stworzony. Dziewięć, okej. Jeszcze raz. Nie wiem, co się stało. Okej. <laughs> Um, already exist. No dobra, no to zobaczmy, czy teraz może pójdzie. E, no coś nie działa. <laughs> Okej. Um, minutka, zaraz sobie zobaczę, co się dzieje. Okej, w takim wypadku przerzucę się po prostu na innego brancha, który wiem, że chyba powinien na pewno działać. Także już to robię. No niestety czasem te demo e, tak wyglądają. E, I co teraz zrobimy? E, pokażę Wam w Cloud Buildzie.
Mamy dashboard, w którym mamy zdefiniowane triggery, czyli co wydarzy się w, w momencie, gdy wrzucimy właśnie jakąś zmianę do naszego kodu. No i te, tutaj mamy taki Hello Cloud Build One, w którym mamy zdefiniowaną nazwę, gdzie jakby właśnie repositories event that invokes trigger, czyli co ma się zadziać, czyli pushujemy na brancha. Source, tutaj wybieramy właśnie to repozytorium, które tak jakby powinno działać, to, ponieważ zostało przetestowane wcześniej. To jest Hello Cloud Build App One, tam jest nasz kod. Następnie wybieramy Cloud Build File, czyli plik, który zawiera kroki, jakie mają się wykonać po wrzuceniu nowych zmian do kodu. Zobaczmy, czy on tutaj jest. Tak, może Wam szybko pokażę, jak on wygląda. Cloud Build dot yaml. Okay, nie wiem, czy to będzie widoczne. Tak, a więc pierwszym krokiem jest po prostu wykonanie unit testów na, na tym kodzie. Następnie mm, zbudowanie container image'a i tak, i po prostu spuszowanie tego nowego image'a do Artifact Registry. Jest to wszystko. Okay. Tak, i właśnie ten Cloud Build tutaj wybieramy, dzięki czemu będzie, ten pipeline będzie wiedzieć, jakie kroki mają się wykonać. No i to tak naprawdę wszystko, więc przetestujmy sobie szybko, dokonajmy jakiejś zmiany właśnie w tym repo. Stwórzmy sobie jakiś na przykład testowy plik. E, tak, tutaj dodajemy add, git add. OK, commitujemy. Aha. Tak, oczywiście zawsze jest problem. OK. No i powinno to zostać spuszowane na mastera. Dobra, i teraz jeżeli przejdziemy sobie do dashboardu, tutaj właśnie został uruchomiony ten pipeline, który teraz przetestuje kod, zbuduje nowy image i właśnie poda go dalej do Artifact Registry, z którego Kubernetes będzie mógł pobrać ten image i powiedzmy, że stworzyć nowy, nowy manifest i wrzucić go na właśnie środowisko produkcyjne. Także to zaraz powinno się wszystko tutaj pokazać na zielono. Poczekajmy chwilę, może to zaraz się Pokażę. No i tak jak tutaj widzimy, pokazują się wszystkie logi, tak naprawdę co się dzieje krok po kroku, więc mamy taką dużą widoczność na to, co się dzieje. No i jak widzimy, wszystko się udało. Także to było po prostu takie szybkie pokazanie tego, jak możemy tutaj w G C P zrobić C I pipeline. No i chciałabym jeszcze na moment wrócić do infrastruktury. Dlaczego jest ona aż tak istotna, jeżeli chodzi o, o różne projekty w I T. Jak tutaj przebadano dwóch ty-, przepytano dwóch tysięcy, em, osób decyzyjnych w I T, często powodem, dla którego projekty A I, po prostu mówiąc, failują, jest niewystarczająca infrastruktura. I właśnie z tego powodu Google w dwa tysiące dwudziestym drugim roku stworzył klaster w Oklahomie, klaster do uczenia maszynowego, który posiada moc dziewięciu exaflopsów. Zapewne wiecie, co to jest flops, więc raczej nie będę tego tłumaczyć. Więc jakby są cały czas podejmowane kroki, aby te wymagania, po prostu aby sprostać tym wymaganiom dotyczącym infrastruktury. I tutaj też są takie ciekawe wykresy, które pokazują na przykład to, jakie projekty ile używają powiedzmy tych flopsów w swoich projektach. I też taka ciekawostka, że w dwa tysiące dwunastym roku uczenie image recognition, modelu image recognition mogło zajmować kilka tygodni, natomiast dzisiaj takie zadanie zajmie nam pewnie kilka godzin albo i nawet mniej. Oczywiście jest to zależne od tego, ile mamy danych. No i właśnie od tego dwa tysiące dwunastego roku moc obliczeniowa e, uczenia A I gwałtownie wzrosła, zwiększając się o trzysta tysięcy razy, więc to robi naprawdę e, duże wrażenie. No i właśnie ta wysoka wydajność obliczeniowa, akceleracja G P U, duża liczba danych, w tym wszystkim może pomóc nam Kubernetes. Tak, i autoskalowanie, tutaj też taka będzie ciekawostka w sumie z tego tygodnia, ale tak, duże modele językowe mogą osiągać setki miliardów parametrów, a nawet już bilionów, co pokazuje, że zapotrzebowanie na moc obliczeniową będzie tylko i wyłącznie rosnąć. I często już korzysta się z klastrów, które posiadają ponad dziesięć tysięcy nodów. Natomiast właśnie w tym tygodniu Google Cloud ogłosił, że będziemy już supportować sześćdziesiąt pięć tysięcy nodów, więc to jest naprawdę bardzo dużo. Miałam pokazać jeszcze drugie demo z wykorzystaniem TensorFlow z użyciem Kubernetesa, natomiast mam jakiś problem z tym projektem i nie mogę tam stworzyć load balancera, który będzie mi potrzebny. Ale jeżeli chcielibyście przejść przez te kroki, to zapraszam Was właśnie do zeskanowania tego kodu Q R i tam będziecie mogli przetestować właśnie ten scenariusz. Tak, materiały, z których korzystałam, To też pole-, polecam po prostu Wam do nich zajrzeć. Najbardziej polecam Code Labs, ponieważ można tam znaleźć bardzo ciekawe laby, które możecie sobie właśnie robić w chmurze, testować różne rzeczy i też jako studenci pewnie będziecie mogli wykorzystać jakieś tam do, um, ko-, tymczasowe konto do pobawienia się chmurą, dlatego zachęcam Was i no i to chyba tak naprawdę wszystko na ten moment. Bardzo dziękuję za wystąpienie, no i mam nadzieję, że będziecie sprawdzać te narzędzia Cloud Native i w jakiś sposób pomogą Wam w pracy z Waszymi algorytmami. Dziękuję.